Cześć, dzisiaj odcinek o staniu na rękach, nauka stania na rękach, fundamenty, co musicie wiedzieć, żeby zacząć. Jeśli bolą Cię nadgarstki, to proponuję sięgnąć zaopatrzyć się w takie paraletki. Tutaj ustawienie ręki jest na pewno korzystniejsze dla nich, nie ma takiego zgięcia grzbietowego, nie obciążacie tak bardzo nadgarstków. Tylko trzymamy tutaj w jednej linii, to jest pierwsza rzecz, a druga taki stabilizator. Ja korzystam, niestety miałem ostatnio taki nieprzyjemny wypadek z tym moim prawym nadgarstkiem. No i jest kontuzja, hop, wskakuję na nadgarstek i na pewno boli mnie, jeżeli w ogóle boli mnie podczas treningu. Co do samego stania na rękach. Na początek musisz się nauczyć stania na głowie. Znaczy dobrze by było nauczyć się stania na głowie. Jest prosta taka sprawa stosunkowo. I zwróćcie uwagę, jak ustawiam ręce, jak głowę, tworzę taki trójkąt. Rączki tutaj, głowa jest z przodu, tworzę trójkąt równoboczny, noga idzie do góry, dokładam sobie w ten sposób. Mógłbym wyjść tutaj z dwóch nóg. Mocno ręce pracują do góry, wytrzymuję. Czyli jak już myślicie, że opanowaliście stanie na głowie albo jesteście bliscy opanowania, to proponuję Wam przejść na stanie na rękach już takie próby lub paraletki bokiem. Może pokażę, jak mniej więcej na początku będzie to wyglądać. Wasze ciało utworzy taki najprawdopodobniej literkę C, takiego banana, czyli tutaj będziecie mieli nogi z tyłu za sobą w ten sposób. Nie jest to złe, ale nie wygląda to pięknie, na pewno dużo trudniej utrzymać tą sylwetkę w pionie. Są takie dwie opcje, więc proponuję Wam albo nagrywać siebie, położyć sobie telefon z boku, żebyście widzieli, czy jest ta linia prosta, całe ciało, czy nie, czy robicie tego banana, albo po prostu prosić kogoś, kto by Was korygował. Co do upadków, na pewno się Wam to zdarzy, więc albo rozkładamy sobie jakieś maty, jakieś poduszki i tak dalej. To jedna rzecz za sobą. Może też po bokach. To jedna rzecz. A dwa, staramy się zawsze jakby padać przez jedną stronę. Nie bezpośrednio przelatywać przez plecy, tylko jak nie udaje Ci się, tak, czujesz, że tracisz równowagę, to lecisz na bok, tak? Tu będzie Ci na pewno... O, czuję, że lecę, o, lecę na bok. Jedna ręka zostaje.
Tak, czuję, że nie utrzymam, lecę na bok. Czyli możesz się nauczyć stania na rękach bez problemu, bez pomocy ściany. Czy jesteś w studiu, czy jesteś w domu, gdziekolwiek. Będzie to wymagało na pewno od Ciebie jakiś tam wywrotek i tak dalej. Tylko trzeba po prostu próbować. Bokiem może pokażę jeszcze tutaj samą pozycję startową, czyli jak zacząć. Proponuję jedną nogę sobie dać do tyłu, w takiej pozycji wykroczno-zakrocznej jesteś. I łapiesz sobie ręce, ta noga jest tutaj zamachowa. Ona pozwoli nam wybić się, pozwoli mi tutaj wybić się do góry wysoko nogami, żebym mógł potem dołożyć drugą nogę i próbować balansować ciałem tutaj. Hop. I próbować tutaj sylwetkę prostować, tak? U Was to najprawdopodobniej będzie wyglądać tak. U mnie już jest troszeczkę, powiedzmy, lepiej to wygląda. Natomiast na co trzeba zwrócić uwagę? Na pewno na głowę, ustawienia barków i głowy, czyli staramy się wypchnąć mocno ręce tutaj do góry. Tu nie może być luzu na górze, czyli nie stoimy w ten sposób, że barki tutaj są w dole, tylko wypycham głowę tutaj, barki do góry, chowam głowę między barkami w ten sposób. Noga tutaj idzie do góry, dokładam drugą i staram się tutaj wytrzymać w ten sposób. To mniej więcej wygląda. Czyli stań na rękach, jak wychodzisz i wychodzi wam taki banan, że wypychacie biodra do przodu, no to przydałoby się tutaj zrotować miednicę, napiąć brzuch i próbować tą pozycję mniej więcej taką wytrzymać. Czyli nie luźne biodra, tu jest wszystko spięte. Fajnym ćwiczeniem jest na to tutaj hollow body, czyli nóżki tutaj są proste, rączki napinam, całe ciało wytrzymuję. Tutaj nie może być luzu. Takich ćwiczeń przygotowujących też, prostszych do stania na rękach. Może być na przykład tutaj taka pozycja, gdzie opieramy sobie kolana nad łokcie, staramy się wychylić całe ciało do przodu, wytrzymujemy. Czy trochę trudniejsza kuczna tutaj w ten sposób, czy same wytrzymania tutaj w dole. Cały czas tutaj nadgarstki szukają równowagi, obręcz barkowa pracuje, więc już budujemy jakąś bazę do siłową i koordynacyjną do stania na rękach, czy wyjść siłowych. Dziękuję za dzisiaj, to była część pierwsza, tak wprowadzająca do stania na rękach. O więcej informacji, więcej szczegółów myślę, że w następnym odcinku. Zapraszam serdecznie.